Fajne to by było, żeby nie trzeba było tych kasków cały czas.
No, dlatego cztery koła.
Siemano!
Cześć! Ja nazywam się Paweł, to jest mój kolega.
Jestem Marcin.
Może jeszcze raz.
Marcin, Paweł.
<laughs> Paweł, Marcin.
Witamy Was w pierwszym odcinku Klasycznej Przygody, tak?
No tak, klasyczna przygoda, jak widzicie, w naszym wykonaniu to są 2 i 4 koła. Gwiazdy następnego odcinka, który chcielibyśmy Wam <clears throat> zaprezentować przy najbliższej nadarzającej się okazji. Marcin, skąd pomysł
No właśnie.
na ten program?
Pomysł pojawił się już dawno temu od tworzenia pewnej kolekcji aut miniaturowych. Później, jak człowiek w miarę dorastał, zaczęły to być auta takie już jeden do jednego. Myślę, że kiedyś te miniaturowe auta też będziemy mogli pokazać.
Tak, myślę, że to jest też temat na kolejny odcinek. Może jak będzie brzydka pogoda, jak nie będziemy mogli nic nakręcić na zewnątrz <clears throat> bądź w garażu, bo takie są plany,
Tak.
to wtedy pokażemy kolekcję wyjątkowych pojazdów.
No, w ogóle niektórzy mogą się zastanawiać, co jest klasykiem, a co nie jest klasykiem, nie?
Tak, przede wszystkim czym będziemy się zajmowali w naszych <clears throat> krótkich filmach.
No, z racji naszego doświadczenia i przeżyć życiowych pewnie motoryzacją.
Pewnie tak. <laughs> No bo czym innego możemy się <clears throat> tutaj spodziewać po nas.
Tak jest.
Dwa pojazdy, które stoją tutaj za nami, wszyscy bardzo dobrze znają. Oczywiście będziemy starali się zrobić prezentację tych pojazdów w miarę naszych skromnych możliwości. Będziemy starali się opowiedzieć, na co zwrócić uwagę, <clears throat> jakie były bolączki tych pojazdów.
Na co zwrócić uwagę, to akurat zaplecze mam bardzo dobre.
<laughs> Tak, tutaj rzeczywiście nie będzie nam brakowało tych pojazdów. <clears throat> Chcielibyśmy na naszym kanale spotkać się z ciekawymi ludźmi, spotkać się z wyjątkowymi osobami związanymi z konkretnymi modelami samochodów. <clears throat> Chcielibyśmy odwiedzić też na pewno naszego kolegę, <clears throat> którego pozdrawiamy, który również posiada swoją prywatną kolekcję w swoim prywatnym muzeum motoryzacji, <clears throat> gdzie są prawdziwe perełki, gdzie są duże, ciężkie samochody, ale nie tylko.
No w ogóle chcielibyśmy stworzyć w przyszłości takie muzeum motoryzacji, coś co pozostałoby po nas, kiedy nas już nie będzie. No bo to, co tutaj widzicie, te wszystkie sprzęty ruchome, one mają taką wyższość nad nami, że one zostają, a my gdzieś tam odchodzimy. No i fajnie było, żeby ten kawałek historii zachować, nie? Tym bardziej, że klasyczna motoryzacja Uczy takiej pokory, uczy czegoś takiego jak
Szacunek.
nie natychmiastowa gratyfikacja, nie? Bo nawet jak chcesz coś mieć, to najpierw trzeba to znaleźć, później jak chcesz coś odrestaurować, to też wymaga czasu, a więc uczy takiej pokory, czekania na coś i to czekanie też potęguje, nie? Że ten efekt końcowy jest bardziej doceniany przez nas.
I z drugiej strony ten szacunek, o którym wspomniałem, tak, że jednak chcąc utrzymać takiego klasyka, chcąc mieć taki pojazd wyjątkowy, no cały czas wymaga pewnej pracy i zaangażowania, nie tylko pracy, ale również środków, bo jest to poszukiwanie części, tak jak Marcin już powiedziałeś, jest to poszukiwanie jakichś rozwiązań technicznych, które mogą ulepszyć, bo również chcielibyśmy Wam nasz sposób tuningu takich samochodów przedstawić, bo klasyk nie musi być takim klasykiem, który opuścił fabrykę. Przy okazji kolejnych odcinków tutaj też chcielibyśmy,
Chociaż ja bym był za tym, żeby klasyk pozostał klasykiem, ale tutaj Paweł ma swoje podejście, zobaczcie jakie.
no oczywiście tuning taki, który ma na celu nie psuć samochodu, tylko poprawić jego właściwości jezdne. <clears throat> Pokażemy Wam, podpowiemy Wam kilka modyfikacji, żeby to auto było troszeczkę inne.
Bo pewnie domyślacie się, że tego typu auta kiedyś jeździły w sporcie samochodowym. I pewnie będziemy mieli wiele okazji, żeby na ten temat porozmawiać, bo oboje liznęliśmy trochę sportu samochodowego, no i znamy mnóstwo ludzi, którzy pewnie chętnie opowiedzieliby, jak swego czasu tymi i innymi klasykami się jeździło w takich poważnych imprezach. Nie? Dzisiaj traktujemy te samochody z przymrużeniem oka, ale kiedyś to był naprawdę przedmiot westchnień wielu, wielu ludzi.
Tak.
Chcielibyśmy też ten program współtworzyć razem z wami, a więc począwszy od tego, jaka miałaby być długość tych odcinków, jaka tematyka. Ja przynajmniej uważam siebie za osobę taką półprofesjonalną, powiedzmy, nie jestem żadnym ekspertem, jestem po prostu pasjonatem. Już większym ekspertem jest Paweł, jest bardzo dobrym mechanikiem. I też uczymy się cały czas na tych sprzętach, bo każdy samochód to jakiś nowy problem, jakaś nowa kwestia do rozwiązania, no i z tym trzeba się uporać.
Kolekcja liczy 20 kilka samochodów, cały czas się rozszerza, <clears throat> ale nie mamy wszystkiego, więc też prośba do Was, żebyście w miarę możliwości, jeżeli chcielibyście wziąć udział w takim nagraniu razem z nami, <clears throat> chcielibyście odwiedzić nas swoim klasykiem, jak tutaj <clears throat> już będziemy mieli warunki odpowiednie, żeby przyjmować gości, <clears throat> to chcielibyśmy, żebyście odwiedzali nas swoimi samochodami, żebyśmy mogli również z Wami porozmawiać na temat Waszych samochodów, żebyście mogli podzielić się swoimi problemami, które macie, <clears throat> żebyście mogli opowiedzieć o historii swojego samochodu.
No nie pamiętam.
Na pewno będziemy tutaj starali się też współuczestniczyć z Wami <clears throat> w tworzeniu tego kanału. No i chcielibyśmy, żebyście byli elementem tego programu, nie tylko widzami, którzy oglądają, ale również osobami, które uczestniczą w tego typu nagraniach.
Tak, to jest właśnie piękne w tych starych samochodach, motocyklach, że każdy z nich ma jakąś historię. Nie tylko historię konkretnego modelu, ale też historię konkretnego człowieka, konkretnych rodzin, które z nimi obcowały z tym konkretnym modelem samochodu i to jest naprawdę niesamowite, bo to zbliża ludzi. A poza tym chcielibyśmy Wam też powiedzieć, że warto takie klasyki, nawet jak one są w takim średnim stanie dla większości, warto je ratować, warto je zatrzymać, żeby nie oddawać je na złom, czy żeby gdzieś tam nie gniły po ulicach. Ale warto zawsze ten kawałek historii motoryzacji, jaka by ona nie była w Polsce. Dzisiaj wielu ludzi się śmieje, no ale to jest część naszej historii i warto o tą historię zadbać, żeby też kolejne pokolenia mogły <laughs> ją widzieć, chociażby z tego powodu, żeby mogły się tam trochę podśmiać z tego.
Podejście do klasyka.
Albo docenić.
Czy każdy samochód będzie klasykiem? No,
No weźmy Fiata 500. Dzisiaj ktoś by powiedział, jaki tam Fiat 500, co tam w setkach tysięcy jest produkowany, jaki tam z niego będzie klasyk. Ale jeśli tego Fiata 500 kupisz dzisiaj w 2020 roku w kwietniu i utrzymasz go w takim stanie, jak wyszedł z fabryki do roku 2050, no to już będzie klasykiem ze względu chociażby na to, że w takim stanie będzie bardzo ciężko o podobny egzemplarz, nie?
tak, niestety to nasze <clears throat> konsumowanie motoryzacji w postaci tego, że coraz szybciej zmieniające się modele samochodów, coraz szybciej odchodzące w niepamięć samochody, auta, o których tak naprawdę chcielibyśmy zapomnieć, bo chcemy mieć nowy, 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 coraz nowszy, coraz lepszy, coraz fajniejszy. Zapominamy o tych samochodach.
Tak, no. I one odchodzą bardzo.
Niestety, tak jak nasza motoryzacja, tak skończyły samochody na szrotach, skończyły samochody w hutach ponownie. To, co się udało odzyskać, to, co zostało zachowane, jeździ w tej chwili.
O, mogą się pojawić głosy, że ten samochód szybciej rdzewiał niż ty zdążyłeś o niego dbać, nie?
No tak, tak.
Ale tutaj w następnych odcinkach będziemy chcieli wam pokazać kilka przykładów, że chociaż faktycznie ta korozja się pojawia, to nie ma jakiejś wielkiej tragedii i można z tym sobie poradzić.
Oczywiście, patyna. <clears throat> Samochód spatynowany, tak. Są też klasyfikacje oceny takich samochodów.
No lekka jest, polerka by mu się przydała, ale patynka niech zostanie.
No wiesz, Marcin, nie doszukuj się ideału tutaj, bo parę innych elementów też mogę ci wskazać, które tutaj warto by było zrobić, ale myślę, że spawacz na pewno by się tu nie nudził, na pewno, <clears throat> no na pewno nie mamy obaj takich pieniędzy, których nie dałoby się włożyć w ten samochód, żeby <clears throat> przywrócić go do oryginału.
Spawacz by się tu nie nudził. Kochani, chcemy wam serdecznie podziękować za te kilka minut i zaprosić was na kolejny odcinek, w którym głównym bohaterem będzie ten oto malczan. Jak ty go nazywałeś?
Ale nie... Maukers.
Małkers.
<laughs> Maukers.
Niech będzie. Kaszlak.
<clears throat> Różnie, różnie to auto było nazywane, ale o tym w następnym odcinku.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się, do zobaczenia.